Hej, z tej strony Paula, witajcie na Polach Książkowych i witam Was w comiesięcznym przeglądzie nowości i zapowiedzi książkowych, czyli w tym miesiącu będzie to lipiec. I będzie to dosyć wyjątkowy odcinek, dlatego że w tym miesiącu coś się tam popsuło ze sortowaniem książek w Empiku, więc po prostu przejrzałam wszyściuteńkie zapowiedzi, jakie tylko tam były i kliknęłam w każdą z nich, w każdej z nich przeczytałam opis. Do tej pory to było tak, że jak wiedziałam, że coś mnie interesuje, czy nie, to tam klikam, więc no niestety nie będą to chronologicznie przedstawione książki, tak jak będą wydawane, ale po prostu tak jak były na stronie, czyli sortowanie było domyślnie od najpopularniejszej. Jednak tych książek będzie naprawdę, naprawdę sporo. Lipiec to jest szalony miesiąc premier i książek, których ja jestem ciekawa. I też nietypowy to jest pod tym względem, że ja te książki porównywałam do ocen też na Goodreadsie, sprawdzałam, jak te książki za granicą były odbierane, czy może po prostu opis był fajnie napisany, ale ta książka nie trafiła do ludzi, czy może wręcz odwrotnie, był dosyć słaby opis, ale książka fenomenalnie odebrana. Więc przygotujcie sobie kawkę, herbatkę i mam nadzieję, że dobrze spędzicie ten czas, więc zacznijmy. Zacznijmy sobie od książki Dom w Riverton Kate Morton. Jest to kolejna odsłona z serii butikowej, kolejna książka i tym razem jest to debiut tej pisarki. I mamy tutaj pewne wydarzenie w 1924 roku, mianowicie samobójstwo pewnego człowieka, po którym dwie siostry ze sobą już w ogóle nie rozmawiają i w 1999 roku została ostatnia żyjąca uczestniczka tego wydarzenia, której zaproponowano nakręcenie, jakby odtworzenie z jej pamięci filmu i żeby ona troszeczkę się cofnęła z tymi wspomnieniami i właśnie jak się tam zagłębia, to powracają te wszystkie mroki z tej przeszłości. Napisano też, że książka jest skierowana do fanów serialu Downton Abbey. Przede mną jest ten serial, bardzo chciałam go obejrzeć, ale jakoś nie miałam do czego nawiązać. Więc jeżeli jesteście fanami Kate Morton i jesteście fanami serialu, to ta książka na pewno będzie dla Was. Kolejna książka jest kolejną z serii napisanej przez PS Harry Terrier Pizgacz i jest to książka o tytule Extinguish the Heat, runda piąta. Jeżeli oglądacie mnie, to wiecie, że chcę się zabrać za tę serię, więc też dla fanów taka informacja, że taka książka 26 lipca się ukaże. Kolejna książka jest spod wydawnictwa Winidia i jest to książka pod tytułem Zakochaliśmy się w nadziei autorstwa Lankali. Jest to książka z gatunku Young Adult, ukaże się 26 lipca. I ta książka, mam wrażenie, że jest tak trochę o nadziei, bo jest to książka, O nastolatkach, których w różny sposób dotknął los. Mają różnego rodzaju choroby, ale też przed sobą nieuniknione widmo śmierci. Zresztą też sam tytuł sugeruje, że jest to książka o nadziei, ale jednak też o śmierci, z oswajaniem tego tematu, z oswajaniem tematu różnych chorób i ponoć napisana w bardzo piękny i poetycki sposób. A jeżeli chodzi o fabułę, to mamy tutaj historię właśnie kilku dzieciaków, którzy przed swoją śmiercią postanawiają, oni należą do takiego gangu i przed śmiercią właśnie postanawiają zrobić ostatni napad, ale do tego gangu dołącza jeszcze jedna osoba, która zawróci w głowie naszej głównej bohaterce, która też już przeżyła niestety śmierć, samobójstwo swojego chłopaka i no po prostu tutaj wychodzi na to, że mamy romans. Następnie mamy książkę z serii literatury obyczajowej, o której nie ma za dużego tutaj opisu, ale jest to książka, która uzyskała niecałe 400 milionów wyświetleń na hiszpańskojęzycznym Wattpadzie. Też książka będzie ekranizowana, nie wiem czy już jest, czy będzie, czy po prostu Netflix wykupił prawa do jej ekranizacji. I jest to książka Ariany Godoy Przez moje okno. Mi się po prostu gdzieś tam obiło o uszy, że te książki wattpadowe są naprawdę bardzo dobre, no bo tak naprawdę czytelnicy sami wybierają, co chcą czytać, a nie to, co ktoś im zareklamuje czy poleci, więc na pewno bardzo, bardzo ciekawa propozycja. Następnie mamy horror Jo Nesbø, Nocny dom, pomyśl zanim odbierzesz. I ta książka ukaże się 12 lipca. I tak w skrócie jest to powieść o chłopcu, o którym drugi podejrzewa, że właśnie zginął w budce telefonicznej. Według opisu jest to książka zaskakująca do samego końca, z niesamowitymi zwrotami akcji. Ja kiedyś miałam w domu dużo książek Jo Nesbø na półce, jednak to nie były moje książki i zawsze miałam ochotę je przeczytać, ale nigdy do tego nie doszło, więc po prostu ten Jo Nesbø w głowie dalej mi siedzi. 12 lipca ukaże się książka Tamtego lata, tom pierwszy autorstwa Laury Savaes. I jest to young adult, tam jest jakiś romans, jakaś bardziej też obyczajówka, ale właśnie dużo jest bardzo, bardzo takich pochlebnych opinii, które mówią, że ta książka naprawdę, że ta historia zostaje cały czas w sercu. Nawet Julia Biel określiła, że to jest jej ulubiona historia, że ma przeróżne spektrum emocji, a jest ona po prostu o dwójce nastolatków, którzy się zakochali w sobie, ukrywają swój związek. Więcej niestety nie ma tutaj nic napisanego, ale jest to książka wattpadowa. Następnie książka M.K. Lobb, Siedmioro Świętych bez twarzy, ukaże się spod wydawnictwa Winidia i jest to debiut fantasy. Mamy właśnie tych siedmioro świętych i jeden z nich ginie. Nasi bohaterowie muszą koniecznie odnaleźć sprawcę tego, przyczynę, co się stało, ale odkrywają właśnie jakieś nadciągające zło, które ma zniszczyć całe miasto i wspólnie starają się to zwalczyć. Książka idealna dla fanów Leigh Bardugo, więc jeżeli lubicie i czytacie, to zachęcam. 13 lipca ukaże się książka Kleopatra i Frankenstein. Opowiada ona o dwójce ludzi, którzy spotykają się niespodziewanie w windzie w 2007 roku, po czym łączy ich tak silne uczucie, że po pół roku biorą ślub. Ich znajomi i rodzina mają co do tego bardzo odmienne zdanie. Nie wiedzą, czy im kibicować, czy wręcz przeciwnie. No ale właśnie książka jest to nieobyczajowa, tylko literatura piękna, która traktuje o przeżyciach tej pary, o codzienności, o problemach, o tym, jak oni są od siebie różni, a może wręcz przeciwnie, może bardzo dużo ich łączy. Dalej jest chyba jeden z moich takich faworytów. Nie wiem, czemu tak mnie zaciekawiła ta książka. If the Shoe Fits, zanim wybije północ, autorstwa Julie Murphy. I to jest książka Young Adult, ale bardziej komedia romantyczna, bo jest właśnie określona jako taka bardzo zabawna, barwna powieść. I mamy tutaj dziewczynę, która projektuje buty, ma ich bardzo, bardzo pokaźną kolekcję, ale że jest troszeczkę większych kształtów, ciężko jej się wybić jako projektantka, więc bierze udział w takim, może nie reality show, coś takiego jak Randka w ciemno, tylko po to, żeby właśnie pokazać wszystkim te swoje buty. Z tego, co widziałam, to jest jedna część chyba z trzech, więc naprawdę zapowiada się bardzo fajna historia. Też ta książka, jak i cała seria zbiera fajne recenzje, więc nie wiem, mam wrażenie, że to jest totalnie mój klimat. Następnie mamy książkę, która mnie tak troszeczkę bardzo jakby zaciekawiła pod tym względem, że niespotykanie jest nierówna. Jest to książka Glint, Raven Kennedy i ogólnie pomijając historię o dziewczynie, która została uwięziona w klatce króla Midasa, w złotej klatce oczywiście, to jest druga część tej serii. Ja o tej serii za dużo nie słyszałam. No, pierwsza książka ma fatalne recenzje. Myślałam, że to jest pierwsza książka z tej serii. Tych książek jest chyba 4. Określona jako fenomen TikToka, ale jak weszłam w recenzję tej konkretnej książki na Goodreads, nie tej z pierwszej części, to ludzie byli pod wrażeniem, jak bardzo seria może się zmienić. Po prostu ta pierwsza seria, Guild, nie wiem jak to się czyta, była takim wprowadzeniem po prostu do tej całej historii i ludzi to bardzo znużyło.
I stwierdzili, że jest zła. Natomiast Glint ma bardzo świetne recenzje, więc to jest naprawdę no ciekawy taki troszeczkę fenomen tej książki. Na pewno mamy tutaj dużą dozę fantazji, mamy Fae, mamy właśnie tego króla Midasa, mamy ogólnie właśnie tą dziewczynę, która została pojmana do tej klatki i różne, różne rzeczy. Ale właśnie no to jest druga część, więc też Wam nie będę mówiła, co tam się w tej drugiej części dzieje w tym opisie, ale jeżeli jesteście zaciekawieni, to koniecznie dajcie znać w ogóle, <laughs> czy czytaliście pierwszą część, czy nie. I właśnie, czy po przeczytaniu pierwszej części skusilibyście na tę drugą. No, ja jestem naprawdę ciekawa tym swoim odkryciem, jak to wszystko wyszło. Następnie książka napisana przez Adrienne Young Fable i to też jest chyba pierwsza część z wielu. Jest to też powieść, która jest polecana przez ten book club Reese Witherspoon i mam wrażenie, że podobna trochę fabularnie właśnie do jedynej książki, której czytałam, polecaną przez ten klub książki, czyli Gdzie śpiewają raki. Mamy handlarza, który jest najpotężniejszym z tych wszystkich handlarzy i ginie podczas burzy na morzu jego żona, więc postanawia porzucić swoją córkę na wyspie pełnej niebezpiecznych złodziei. I tutaj właśnie znowu mamy historię dziewczyny, która musi poradzić sobie z życiem sama, musi to wszystko ogarnąć. Fable ma 17 lat i jej jedynym marzeniem jest wydostanie się z tej wyspy i stanięcie u boku ojca i jego załogi, tam gdzie jest jej miejsce. Następnie mamy książkę, wydaje mi się trochę taką już w klimacie nieco przytłaczającym, trochę smutnym i takim ciężkim ogólnie. Jest to książka Nataszy Friend, Wilki się czają. Opowiada ona o dziewczynie, która budzi się na polu golfowym. Jej bielizna powiewa gdzieś tam na tyczce. Przyjaciółka stoi nad nią z zatrwożoną miną. No i one we dwie domyślają się, co się stało, tym bardziej, że niedawno stamtąd uciekła trójka chłopaków. No i właśnie Nora wraz ze swoimi przyjaciółmi postanawia sama wymierzyć sprawiedliwość temu, co się stało. Następnie jest też książka, która bardzo zaciekawiła mnie swoją treścią, czyli Lato w pionierskiej huście autorstwa Kateriny Silvanowej oraz Jeleny Malisowej. I tutaj tło tej historii bardzo do mnie przemówiło, dlatego że mamy 1986 rok, teren ZSRR i mamy obóz, na którym poznaje się dwójkę chłopaków, którzy się w sobie zakochują. Niestety właśnie w Związku Radzieckim homoseksualizm jest przestępstwem, więc po 20 latach jeden z tych chłopaków postanawia wrócić do tego ośrodka i poszukać śladów tej swojej pierwszej miłości. I napisali, że to jest najbardziej przejmujący romans tego lata. Następnie 26 lipca ukaże się thriller Kathryn Steedman Rodzinna gra. I fabuła tej książki zaciekawiła mnie głównie tym, że oglądałam Czarne lustro, w której był bardzo podobny motyw, z tym, że tam film powstał przez różne nagrania na kasetach, a tutaj na kasecie jest nagrane wyznanie zbrodni, a miał być pomysł na nową książkę. Więc te podobne elementy i gdzieś tam tamten odcinek bardzo mi się podobał, Black Mirror, i tutaj stwierdziłam, że no coś tutaj jest bardzo podobnego. Więc mamy tutaj autorkę, która jest u progu literackiej sławy, no i właśnie dostaje kasetę od ojca swojego narzeczonego, która miała być pomysłem na książkę, jednak się okazuje, że to jest wyznanie w sprawie morderstwa. Wydawnictwo Zysk i Spółka postanowiło wyjść z serią Bena Aaronowicza, czyli Rzeki Londynu, Peter Grant. Peter Grant jest to detektyw, który właśnie działa w tym świecie fantazji. I jest to seria znana już na całym świecie. Fajnie, że wychodzi właśnie w Polsce. Mamy właśnie Petera Granta, który jest policjantem z takim zamysłem zostania detektywem i trafia mu się właśnie przesłuchanie pierwszego świadka w sprawie i okazuje się, że jest to duch, więc dosyć nietypowo. Grant poznaje detektywa, który właśnie zajmuje się takimi sprawami nieco niesamowitymi, tak jest tutaj nazwane, i tak zaczyna się jego przygoda w tym świecie fantasy. Napisane, że to jest niesamowita i dowcipna podróż, więc pewnie oprócz takich wątków detektywistycznych będziemy też mieli dużą dawkę humoru. Powraca również autorka bestselleru Lore, czyli Aleksandra Bracken z książką Srebro w kościach. W skrócie jest to książka o poszukiwaniu pewnego pierścienia, który się okazuje, że nie tylko nasi bohaterowie go szukają, ale też inni ludzie. Następnie Korona z kości Laury Sebastian ukaże się 25 lipca. Jest to też autorka uznanych na całym świecie serii fantasy. I mamy tutaj matkę, która przed narodzinami swoich córek już miała dla nich plany. Jednak właśnie nikt o tych planach nie wiedział, wszyscy myśleli, że to są niewinne dziewczyny, które muszą wyjść za mąż, ale one od początku, od swojego dzieciństwa były trenowane do przeróżnych celów. A tutaj się jeszcze okazuje, że ta matka tym córkom wszystkiego nie powiedziała. Mamy tutaj magię, romans, przygodę, intrygę, szpiegostwo, więc wszystko. Wydawnictwo Czarne wychodzi z reportażem Potwór z Florencji, śledztwo w sprawie seryjnego morderstwa autorstwa Douglasa Prestona oraz Mario Speziego. I mamy tutaj mordercę, który przez wiele lat zabijał pary osób. Pierwsza z nich to właśnie była para całująca się w samochodzie, po czym były następne, następne i następne. Zatrzymano bardzo, bardzo wielu mężczyzn, jednak w trakcie tego zatrzymania doszło do kolejnych morderstw, więc poszukiwania naprawdę stały w miejscu. No i tak jak wiecie, no, Wielka Brytania miała swojego Kubę Rozpruwacza, tak samo właśnie we Włoszech był również taki morderca. Dalej Obyczajówka po godzinach na Milagro Street Angeliny M. Lopez. Jest to książka właśnie osadzona w Meksyku, więc naprawdę bardzo fajne umiejscowienie całej akcji tej powieści. I mamy dziewczynę, która chciałaby rozwijać swoje umiejętności barmańskie i ma plan właśnie też przejąć lokal należący do jej babci i tam otworzyć bar. Ale okazuje się, że miejscowy deweloper postanawia powykupować wszystkie budynki w okolicy, postawić, wiecie, jakieś wieżowce, coś takiego. Bardzo mi się to skojarzyło z filmem Burleska, gdzie tam właśnie też Christina Aguilera próbowała nie dopuścić do tego, żeby został postawiony wieżowiec właśnie w miejscu, gdzie był najpiękniejszy widok na Sunset Street. I tak właśnie jest również tutaj. A okazuje się jeszcze na dodatek, że w tym budynku jest jakiś skarb. Więc jak nasza bohaterka znajdzie ten skarb, to uratuje rodzinny budynek. Następnie Literatura piękna i małe ogniska autorstwa Celeste Ng. Jest to książka, na podstawie której powstał miniserial z udziałem Reese Witherspoon, więc też no, wiadomo, że ta aktorka bardzo pokochała tę powieść. Mamy tutaj kobietę imieniem Elena, w której świecie pojawia się inna kobieta, Mia, która bardzo przyciąga do siebie jej dzieci. I okazuje się właśnie, że Mia ma bardzo dużo sekretów, ma tajemniczą przeszłość. No i właśnie Elena postanawia rozwiązać, zobaczyć, co tam się w tym wszystkim kryje. Jak możemy się potem przekonać, zmienia się to w obsesję i głównie książka traktuje o tej sile macierzyństwa, o to, jaką cenę Elena będzie musiała zapłacić za to wszystko. I coś dla fanów Agaty Christie, czyli Karaibska Tajemnica, ukaże się 12 lipca. Jest to książka z udziałem Panny Marple. Dalej mamy coś dla fanów Alicji Christiny Henry, czyli Lustro. Jest to książka, która zawiera w sobie 4 opowiadania właśnie ze świata Alicji. Książka wyjdzie 10 listopada oczywiście pod wydawnictwem Vesper. I przed nami ostatnia powieść napisana przez Johna Steinbecka, czyli Zima naszej goryczy. Jest to książka o mężczyźnie, który kiedyś należał do bardzo bogatej, majętnej rodziny, jednak teraz prowadzi sklep i ma dosyć niski status społeczny. Jednak ma on dosyć i postanawia zaryzykować wszystko, gra o pieniądze i tak dalej, żeby się wybić i żeby zdobyć te poczucie własnej wartości i też właśnie ten status społeczny. 6 lipca oczywiście Pruszyński Spółka. Następnie Grzęzawisko Przemysława Żarskiego ukaże się 12 lipca.
I jest to książka jak zwykle kryminalna. Mamy panią detektyw, która musi rozwikłać zagadkę sprzed 20 lat o grupce młodzieży, która zginęła w środku lasu w trakcie biwaku. Książka Nieumarli, którą napisała Dana Grigorcea, jest o hrabie Drakuli. Mamy tutaj historię młodej malarki, która postanawia się przenieść z Bukaresztu do Transylwanii, do swojego rodzinnego majątku, który odzyskała, no i odkrywa właśnie historię, że jest powiązana z hrabim Drakulą. I teraz przytoczę Wam to, co tutaj jest napisane w Empiku, bo jest tak bardzo ciekawie to zrobione. Dana Grigorcea maluje zapierający dech w piersiach obraz postkomunistycznego społeczeństwa, które wciąż wydaje się tkwić w zawieszeniu. Prowadzi swoich czytelników w samo serce horroru, który można wyczarować tylko we własnej wyobraźni, przerywając w ten sposób międzypokoleniową ciszę. Więc liczę na to, że to będzie naprawdę dobra powieść. Też mamy tutaj następnie kontynuację Epoki Mitu, czyli Epokę Mieczy, i to jest seria, którą właśnie zaciekawiłam się przeglądając teraz te premiery. Jako że jest to już drugi tom, nie będę Wam mówić, jaka jest treść fabuły, ale być może też Was po prostu zaciekawi sam tytuł, być może czekacie na tę drugą część. Oto będzie właśnie 28 lipca. 10 lipca spod wydawnictwa Vesper Robert McCammon wydaje swoją książkę Dziedzictwo Asherów i jest to książka właśnie o najpotężniejszym rodzie w Stanach Zjednoczonych i odkrywaniu jego mrocznych, mrocznych tajemnic. To jest horror. Zaciekawiło mnie tutaj, że właśnie ta książka McCammona jest hołdem dla Edgara Allana Poego. Dalej mamy książkę, ale aż się podekscytowałam, bo się ostatnio ekscytowałam, jak przeglądałam te wszystkie premiery i nowości, czyli Pół na pół Steve Cavanagh. Oczywiście kryminał, thriller. Mamy tutaj morderstwo, gdzie się rozstrzyga pomiędzy dwiema siostrami i nie wiadomo, która to która, i nawet doświadczony adwokat, który zawsze rozwiązuje wszystkie tego typu zagadki, nie wie, która to siostra, bo on słyszy zeznania jednej i drugiej i nie wie, którą obronić i nie wie, która popełniła to morderstwo. Obydwie zadzwoniły na 911, zgłaszając, co się stało i <gasps> tak, bardzo mnie zaciekawiła ta fabuła. I dla chcących 12 lipca właśnie się ukaże. I znowu mamy książkę polecaną przez Book Club Reese Witherspoon. Nie wiem, co ona ma w tym miesiącu, że same książki wychodzą jakby spod jej polecenia. I jest to książka Lucky Marisy Stapley. Lucky jest to książka o dziewczynie, która wygrywa los na loterii, ale nie może w ogóle zrealizować go, dlatego że jest poszukiwana. I nie wiadomo, czy ma szczęście, czy nie ma tego szczęścia.
I ta powieść jest już w trakcie ekranizacji, więc też będzie fajnie ją przeczytać przed filmem. Następnie książka uznanej autorki Nadii Hashimi i jest to książka Iskry jak gwiazdy. Opowiada ona o dziesięcioletniej Sitarze, w której w roku 1978 w Kabulu zostaje zamordowana cała rodzina i jednak jest jedna osoba, która właśnie uratowała Sitarę. Sitara trafia do domu amerykańskiej dyplomatki, następnie zostanie właśnie do Ameryki zabrana. Jednak 30 lat później pojawia się w jej gabinecie Sahir, czyli człowiek, który ją wtedy uratował, ale też najprawdopodobniej właśnie zabił całą jej rodzinę. Więc Sitara wraca do Kabulu i postanawia rozwiązać zagadkę. I ja właśnie przez Chłopca z latawcem, ciężko powiedzieć, że polubiłam, ale bardzo czytelniczo jestem ciekawa właśnie klimatu tego wschodu i tego, jak to wyglądało w tamtych latach. I dalej Stephen King, Bezsenność, czyli kontynuacja to. I jeżeli też mam trochę wrażenie, że bo to jest w pewnym momencie też powiązane ze lśnieniem, więc tak mam wrażenie, że tutaj też to gdzieś się przeplata w tej książce. Jestem ciekawa, dlatego że to było naprawdę spoko. Błyski w mroku, thriller Stacey Willingham, inteligentna i trzymająca w napięciu historia pełna zwrotów akcji, których nie da się przewidzieć. Ja lubię zwroty akcji, więc to mnie od razu już tutaj zachęca. I książka, najlepszy thriller roku, najlepszy debiut powieściowy, dwie nominacje do Goodreads Choice Awards 2022 i akcja 20 lat wstecz, gdzie w amerykańskim miasteczku zaczynają znikać nastoletnie dziewczęta. I po tych 20 latach oczywiście rozgrzebywanie tej tajemnicy i sprawdzanie tego wszystkiego na nowo. I dla ciekawskich pracę nad serialem rozpoczęło już HBO Max. Prawa do ekranizacji w ogóle jeszcze przed premierą książki wykupiła Emma Stone, więc mam nadzieję, że to będzie super. Następnie Santa Montefiore, czyli odsłony w nowych okładkach jej książek. Ostatnia podróż Walentiny tym razem. Jest to książka o dziewczynie, która powstała z małżeństwa Amerykanina i Włoszki, mieszka w Ameryce z ojcem i postanawia pojechać do Włoch, zobaczyć, sprawdzić, jakie życie wiodła kobieta, która dała jej życie. Dalej mamy Czarny humor, czyli Kopnij w kalendarz Moniki Wawrzyńskiej. Jest to chyba druga część tej książki. Pierwsza to chyba była Gwóźdź do trumny. Tak jest. Jest to trylogia funeralna. Mamy trzy przyjaciółki, które tworzą zakład pogrzebowy. Mają też kwiaciarnię, firmę cateringową. Ogólnie samo to kojarzy mi się, wiecie, z tym domem pogrzebowym W Bytomiu. <laughs> Także naprawdę jestem bardzo ciekawa, jak ta książka wygląda. Znaczy jak brzmi w środku przede wszystkim. Następnie mamy książkę bardzo na czasie, bo wydana w lipcu, w sumie 12 lipca, a 1 sierpnia mamy oczywiście wspomnienie Powstania Warszawskiego. Jest to książka Jacy byli, jacy jesteśmy Justyny Dżbik-Kluge. I to jest właśnie książka o tym, jacy byli powstańcy i co od nich wzięło nasze pokolenie, ich jakby potomkowie, stąd też ten tytuł, więc uważam, że fajnie na czasie i no też ten temat Powstania Warszawskiego jednak cały czas jest bardzo dla nas Polaków ciekawy i ważny. Dalej, Gorączka złota, jak upadła Wenezuela, czyli reportaż o tym właśnie, co się stało z Wenezuelą. I jeżeli jesteście ciekawi tego tematu, a nie chce Wam się czytać tej książki, to bardzo Was zachęcam do obejrzenia vlogów bez planu, czyli Bartka Czukiewskiego. On tam przez długi czas przebywał w Wenezueli, dużo nagrał na ten temat filmów, ale takich, wiecie, z życia wziętych. Ogólnie on jest już kilka lat z dziewczyną, mieszkali podczas pandemii na Filipinach, teraz mieszkają w Polsce i właśnie jego dziewczyna jest z Wenezueli. Ogólnie uwielbiam jego vlogi i no i właśnie bardzo fajnie porusza te tematy. Dalej tak szybko wspomnę, mamy książkę Marii Kuncewiczowej, Cudzoziemkę, i jest to książka z tej serii Marginesy klasycznie, czyli coś, co koniecznie ja muszę mieć na swojej półce. I następnie mamy Girlaski Juliana Krzewińskiego. Jest to książka, która opowiada o dziewczynie, która jest uważana za dziewczynę do towarzystwa pewnego starszego pana, po czym zakochuje się w jego siostrzeńcu. Wydaje mi się, że dosyć fajny klimat, bo całość jest osadzona w latach 20. XX wieku. No i właśnie wszystkiemu jest przeciwna matka tego chłopaka i ta nasza główna bohaterka walczy z nią, żeby móc być z tym synem. Następnie książka, której ja może raczej nie przeczytam, ale może kogoś zaciekawi. Jest to książka Rzeki, których nie ma, autorstwa Macieja Roberta. I jest to taki w sumie hołd złożony tym wszystkim zbiornikom wodnym, które właśnie gdzieś tam odegrały ważną rolę w naszej historii, a które na przykład już powysychały, które zniknęły, zarosły, przestały być używane, zapomniane. No i właśnie tutaj pan Maciej jakby chce nam pokazać, jak to wszystko kiedyś wyglądało. Następnie autorka Węża z Essex, czyli Sarah Perry, wychodzi z książką Melmoth. Jest to książka o kobiecie, która Dostaje od jednego ze swoich przyjaciół książkę, w której są opowiadania. No i je wszystkie łączy kobieta z zakrwawionymi stopami. Ona chodzi po ziemi, zna wszystkie ludzkie grzechy i czasem wzywa ludzi na wieczną tułaczkę. I mamy tutaj zatapianie się w mroczne otchłanie sumienia i to, do jakich rzeczy jesteśmy zdolni, jeżeli musimy coś zrobić. I na sam koniec coś pozytywnego, czyli Siła Niższa Marty Kisiel. Jest to druga część serii, po prostu właśnie wydawana w wydawnictwie Mięta w tych nowych okładkach, więc jeżeli kolekcjonujecie te wszystkie wydania, no to właśnie 12 lipca ta książka się ukaże. I słuchajcie, to wszystko na dziś. Dziękuję Wam bardzo za to, że oglądaliście. Dajcie koniecznie znać, jak zwykle, jakie tytuły macie zamiar przeczytać, jakich tytułów Wam brakuje na półce, czy może ja o czymś nie wspomniałam, a coś chcieliście przeczytać z tego, co się wydaje w lipcu. Więc czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!